Przepraszam, przepraszam, tak bardzo mi przykro, ale nie było filmów. Dobrze o tym wiecie, nie było 4 tygodnie filmów i wróciłem. Wróciłem do was, tak. Niektórzy się nie cieszą, niektórzy się może troszeczkę cieszą. Wrócił znowu ten człowiek, co on od nas chce. Tak, jestem Veis i witam was w kolejnym materiale na moim kanale po długiej przerwie, za to was ogromnie przepraszam. I przepraszam was również za to, w co dzisiaj zagramy. Witajcie w grze Hide.io. Dokładnie tak, musimy się bawić w chowanego i będziemy tutaj robili różne rzeczy, będziemy różnymi przedmiotami, tak jak widzicie tutaj wielkie tych ludzi, których oni nie widzą ich, oni ich nie widzą, oni się nie przejmują. Co? Chodzi sobie znak, tam znak? Nie widzę żadnego, prawda? No to coś w tym rodzaju. A więc patrz, czym ja jestem, ej. Ej, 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 ej. Czym ja jestem do cholery? No nie wierzę, ej. Pędź, pędź, czymkolwiek ty jesteś. Kurde, co to jest? Ej, ja nawet nie wiem, co to jest. O, przepraszam was, troszeczkę się oddaliłem. Ja nawet nie wiem, co to jest, kurczę, pieczone. Ej. Czy wy wiecie, co to jest? Możecie teraz napisać, co myśleliście, że to jest. Ja się spróbuję gdzieś ukryć. Tutaj. Tak, tutaj. Tutaj jest idealna kryjówka. Dobra, zablokowałem się. Mogę przycisnąłem już napis z zablokowaniem. I okej, jak widzicie, tak się prezentuje. To czym ja byłem w ogóle? Co to jest? Możecie napisać, co to jest, bo kurczę, ja nie mam pojęcia. Jeśli wy wiecie, to szanuję was. Naprawdę szanuję wszystkich moich widzów, którzy wiedzą, co to za przedmiot. A tymczasem zobaczmy, co nasi <laughs> Co to jest, kurde? Przecież nikt nie widzi. Gościu sobie chodzi, jest wielkim słupem i nic, nic. Oni kurczę przychodzą sobie tam, nie, nie, jaki wielki słup? Nie wiem, o czym wy mówicie. Wielki słup? <laughs> No nie. Dobra, przejdźmy sobie do koło tego wielkiego słupa. Oczywiście cały czas przyciskam klawisz blokowania. Tak, to jest wielki słup. Wielki, potężny. W ogóle to jest chyba mapa pilot, po lotnisko czy coś takiego. Mogę to jakoś... Nie mogę tego przesunąć, nie mogę się przesunąć, mogę tylko tak dziwnie latać. Nie. A nie, nie muszę wciskać tego klawisza. Jest. Dopiero się zorientowałem, że nie muszę przyciskać klawisza z zablokowaniem. Brawo. Brawo, Wejsiaku. Wejsiaku, jesteś mądry. Tak trochę. Dobra. To patrzmy na naszych tutaj kumpli. Widzę, że bardzo sobie świetnie radzą i są po prostu idealnymi poszukiwaczami. Ej, zobaczcie! Czy wy to widzicie? To wygląda trochę jak głowa mojego skina z Minecraft. Czy wy to widzicie? To pomarańczowe. Wow. Wow, w ogóle za niedługo będzie Minecraft na kanale. Wiem, że się cieszycie. Ej, tam jest więcej moich głów. Co to za głowy? Zobaczcie. No, jak się patrzą. One tutaj pilnują, patrzcie. Chociaż tu jest jeden gościu jakiś. Jego też pilnują. Szanuję, szanuję. Aż sobie zrobiłem tu przyjść, w ogóle stanąć. Na przykład byłbym tym wielkim słupem i tak mogłem tu stanąć. To by było po prostu genialne. Genialne, najmądrzejsze, co można zrobić.
5 sekund. Nie zdążycie, nie ma szans. Jak zdążycie, to stawiam wam lody. Patrzcie, moje białe skiny. Moje białe skiny, no nie wierzę. No to wygląda idealnie jak ten mój skin. Wiem, że mój skin w ogóle jest niedopracowany, bo robiłem go chyba 2 minuty kiedyś, bardzo dawno temu, ale to wygląda podobnie. Naprawdę, jejku. Co to jest? Bo jak się w ogóle w następnym odcinku Minecraft obiecuję wam, że wam pokażę ten skin, bo na pewno wszyscy z was nie kojarzą go, więc zobaczycie, mam nadzieję. Okej, gościu tu idzie. O nie, on tu idzie. A dobra, popatrzył na hydrant, poszedł dalej i przyjdzie do mnie. Nie, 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 nie uderzaj, nie uderzaj tego, nie! O kur... Okej, runda kolejna. Tym razem jest to office, czyli biuro. I jesteśmy jakimś małym kupakiem. Co to jest? Co to w ogóle jest? Ej. Nie mam nawet pomysłu, co może być. To wygląda jak jakieś takie... Tutaj jest już jedno. To chodźmy tutaj. Wyglądam podejrzanie? Raczej nie. Raczej mi się wydaje, że nie wyglądam. Ale ten monitor. <laughs> Jej, oni już się zespełnili. A monitor jeszcze. A on jeszcze się rusza. Czy on się ukrył pod stołem? Czy ty jesteś komputerem pod stołem? Taki komputer ninja. <laughs> Jak się mówi, że ktoś spadnie, aha, leżę na ziemi, to właśnie jest to. Spadnie ci, leżysz na ziemi, możesz sobie grać nadal. Bardzo miło. Oczywiście zostałeś już znaleziony, drogi kolego. Nie ma tak łatwo. Ten to w ogóle jest taki ninja. Patrzcie, patrzcie, jak idealnie się wpasował. Szanuję takich graczy. Po prostu wpasował się wręcz idealnie. A ten szuka. Dobra, o, tutaj jakieś stanowisko gamingowe, dwa monitory. No to co, streama odpalamy, prawda? Czy te dwa monitory są połączone w jeden? Wow, wow. Taki gościu, ej, co ty tak? Co cię tu zainteresowało? Idź stąd. No, już cię nie ma, już cię nie ma, poszedł. Co on robi? Chce wejść w ścianę? No to szalony chyba. Jakiś szalony ten człowiek. Ten to sobie chodzi, kulturalnie. O, o. A, bo tutaj dostaje... Co to ma być, że tu reklamy są? A, bo mnie znalazł. Aha. Ale my się nie damy. Raz umarliśmy. Raz nam się nie udało. Ale tym razem będzie inaczej. Czym ja w ogóle jestem? Jakimś stołem? Chyba stolikiem, dobra. No, fajnie, wyjdźcie wszyscy stąd. Nie mogę przejść, nie mogę przejść. Co to jest? Ja mogę sobie zmienić za pieniążki, ale... Wyjdź stąd, gościu. Jaki jestem wolny. Chyba muszę iść do klasy, bo tutaj nigdzie się nie wcisnę, no. Tam nie, tam jest jakieś biuro. Idźżeż, krzesło głupie. Szafka, o nie, ta szafka może nas zaklinować. To by było najgorsze. Nie no, kurde, nie, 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 nie zdążę, nie. Szybko, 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 szybko. Dobra, tak. Będę strasznie się rzucał w oczy, ale... Dobra. Nie mówcie. Czy on mnie zobaczył?
Nie zobaczył mnie. Nie zobaczył mnie! Nie wierzę! Jaki fart! Tak się ukrył Wejsiak. Wejsiak tu siedzi. Nikt go nawet nie rozpozna. I tak ma być. A co, a co? Fajny monitor. O, torcik. Torcik bym zjadł. Taki torcik w ogóle z kwadratowymi truskawkami to jest... Czy oni mnie znaleźli? Nie. Nie. Idź stąd. <gasps> Jaki fart. Nie wierzę. Jak zerknął w ogóle, spojrzał na ten stolik. Spojrzał. Cóż to stolik. Bardzo przepiękny. Piękny, piękny, piękny po prostu. I poszedł. A w ogóle zwróćcie uwagę na jeden bardzo istotny szczegół. On gościu sobie w ogóle teraz chyba obserwuje. Co on robi? On tańczy. Nie ma tak nauczyciel tańczący. Dzieciaki, dzisiaj będziemy tańczyli na biurku. I tańczy. Jeden. Udało się. Udało się, odblokowujemy się. Uhu, udało się. Wygraliśmy, wygraliśmy tego hide and seeka. Dziękuję, dobra. No, a puśćcie mnie. Co za ludzie. Nie chcą puszczać. Nie, nie chcą, ale wygraliśmy i to jest najważniejsze. Jaka? O nie, gościu umarł. O nie, nie chcę skończyć tak jak on. To jest apteczka, czemu nie mogę się uleczyć? Apteczko, ulecz mnie. Fajnie, fajnie ruszam tymi rękami. Patrzcie, jak fajnie. Przód, tył, przód, tył, przód, tył. Dobra. O, dostałem życie znowu. Dobrze, szanuję. Pudełko. Nadal nie znalazłem człowieka, który był pudełkiem. O nie, to teraz to już <laughs> znowu nie mogę nic zrobić. No to nie. Albo tu jest jeszcze kolejne piętro. O nie. A tu jest tyle pudełek. Dobra, czekamy na żyćko, nie ma co. A żyćko się robi za... Co jest? Żyćko się powinno robić. Mogę kucnąć? Co ja zrobiłem? Wow, jestem myszą. Jestem myszą. Cześć. Będę... Mysz Gustaw. Mysz Gustaw podróżowała przez świat. Wow, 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 wow. Kim ty jesteś, że tu jesteś? Dobrze, a więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że wam się spodobał ten film po długiej przerwie. Dokładnie nie było długo filmów, ale wracamy do nagrywania już nie takich jak teraz widzicie dziwnych gierek, ale innych na pewno, prawda? Ty oczywiście link do niej macie w opisie, wszystkie różne fajne rzeczy ciekawe macie również w opisie, a więc zapraszam was tam serdecznie. Ja się z wami żegnam, jeśli wam się spodobał, nie zapomnijcie o kciuku w górze, no i pamiętajcie, możecie dać subskrypcję, wiecie o tym, że możecie dać subskrypcję, prawda? Tak, subskrypcję. Subskrypcję możecie dać, naprawdę. A więc to tyle. Cześć!